Teraz wodniki. trzy, sześć, siedem, osiem, zgadza się. Karty widzicie. Drogie wodniki, początek tygodnia będzie szczególnie bardzo empatyczny a, i to się pokazuje u Was, ale teraz tak, obok Was dużo ludzi, być może jakieś sprawy, dokumenty do pozałatwiania, coś, co będzie po prostu i kluczowe, i ważne na dany moment i to się pokazuje u Was. Początek tygodnia będzie szczególnie skupiony bardzo jakby na, na ludziach, a nie wiem, czy będziecie podejmować jakieś decyzje um, z ludźmi, być może jakieś kontrakty, być może jakieś umowy. To jest także moment właśnie, aby w tym kierunku pójść i jakby naprawdę takie rozpocząć trafne, dobre decyzje, pewne i jakby takie skonkretyzowane i to też mogę powiedzieć. Eee, tak, eee, ale na początku tygodnia mogą Was z pewnymi planami, rzeczami może czekać lekkie takie jakby e, uderzenie z tą taką rzeczywistością. Być może nie do końca każdy, każdy plan, który sobie postanowicie, do końca wyjdzie. Być może jakaś chwila słabości i to mogę powiedzieć także. A bardzo będzie ważne również to, abyście jednak wy w tym wszystkim e, nie pogubiły się, bo karty szczególnie pokazują moment e, po prostu w waszym życiu, który może być wymagający, ale taki, który będzie wymagał cierpliwości od was samych. I to się pokazuje u was również, więc samo to u was, drogie wodniki, będzie po prostu kluczowe. Obok was e, miłość, a być może ktoś, kto będzie was wspierał, być może ktoś, kto będzie was rozumiał, kto będzie chciał dla was dobrze i te rady tej osoby będą również bardzo dobre, przychylne, e, konkretne i po prostu takie, które rzucą to światło na, na e, kolejne rzeczy. I to też tak mogę powiedzieć. Końcówka tygodnia e, i także druga połowa tygodnia będzie bardzo dobra. E, jacyś ludzie, ja bym powiedział tak, bardzo pamiętajcie o tym, e, abyście wy nie uzależniały się od tego, co mówi, e, co mówią inni, abyście jednak pamiętały o sobie samych, abyście wiedziały, e, kurczę, że to wszystko jednak zależy od was, prawda, aniżeli od osób trzecich. I to się pokazuje u was. Ja wam jeszcze tak dołożę, jak to wygląda dalej. Mówię, taki moment przemyślenia tych rzeczy, tych spraw. Aspikowy też szczególnie karta komunikacji, ale także karta e, załatwiania pewnych spraw dokumentowych to, i być może stąd tyle ludzi macie w kartach pokazanych. E, siódemka trefl, karta przemyślenia, karta rozwagi, karta decyzji. I to mogę powiedzieć również. No i obok ten król, ktoś, kto będzie obok was. Pomocny, dobry, rodzinny. Ktoś po prostu do pomocy. I to tak mi się